Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was takim vlogiem.
Hejka, jestem już w domu, mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt sześć. Zrobimy sobie kawę. Przyszły dwie paczki, ja już te paczki otworzyłem. W jednej paczce była, był podręcznik do religii, tak, taki mam. A w kolejnej paczce była bluza. Taki ma tył, a przód ma po prostu taki. No, więc to tyle, jeśli chodzi o paczki. No, więc tak, teraz będę sobie siedział, coś poogarniam. Mm, mamy sobotę. I co? I tak y, wygląda mój poranek. Mm, więc co? Tak. Później do Was się odezwę. Nie wiem, może wieczorem, po południu, zobaczymy. Hejka, właśnie mamy godzinę dziewiątą z kawałkiem. Mm, naszła mnie chęć i zrobię sobie cynamonki, tak? Mam już e, przepis wybrany, ten, który zawsze robiłem, więc sobie zacznę robić teraz. Hejka, właśnie ja już zrobiłem ciasto. Ciasto moje się już e, no, rośnie. Zakryłem, teraz godzinę muszę czekać. Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia cztery, czyli jedenasta dwadzieścia cztery będę dalej to robić. Teraz posprzątam kuchnię i co? I wrócę, jak będę już robić ciasto. Może na razie nie wygląda jakoś apetycznie, ale na pewno będzie dobrze smakowało. <laughs> No, takie jakieś rolady wyszły mi. Co, wkładam do piekarnika. Hejka, właśnie mamy godzinę dwunastą jeden i co? Wyciągam y, cynamonki i wam pokażę. Troszeczkę się posklejały, ale to odkleimy je. No, ale tak. Hejka, y, wyszły mi takie bułeczki. No, więc tak. Zjem i później do was się odezwę. Pokażę wam teraz moje podręczniki i ćwiczenia. Tak, będę wam pokazywać po prostu po kolei, jakie mam do klasy ósmej. Ćwiczenia do niemieckiego takie mam. Ćwiczenia od angielskiego, rok temu one były w całości puste.
No. E, podręcznik do niemieckiego taki mam. Kompas Team e, jeden miałem w klasie siódmej, teraz mam taki. E, tu mam książkę opracowania, do której to jest moja. Ja kupiłem za swoje. Tutaj macie różne jakieś lista lektur, wierszy i też mi się przyda na sprawdzian z polskiego. Jakieś notatki porobię. Kolejną książką jest to książka z geografii. Taka. Mm. Więc tak. Tu mamy podręcznik już używany. Bo na przykład ten podręcznik jest nowy. To podręcznik jest stary, Flash osiem. Ostatni podręcznik w podstawówce z Flashem. Tak. Eee, W O S. Tak. W O S taki. Matematyka prawdopodobnie będzie taka jaka jest, bo rok temu nie używałem jej. Nie nosiłem. Po prostu ona leżała w szafce cały rok szkolny. Może raz ją użyłem. Yy, fizyka. Taka. I co? No. Nie wiem, czy będę ją nosić, bo jeszcze w klasie są książki. Biologia. Też e, nowa edycja, tak jak kilka poprzednich książek. Moja ulubiona chemia taka. No. Tutaj mamy język polski. Taka książka. I do religii już wam pokazywałem dzisiaj to. To kupiłem swoje też. No. Na przykład ja, e, u mnie w szkole, jak w klasie siódmej byłem, miałem tylko taką książkę, tylko siedem i jakaś tam inna nazwa. To można sobie, nie wiem, jak jesteście w siódmej klasie teraz, jak jesteście w ósmej, byliście w siódmej i macie na przykład taką książkę, to możecie sprzedać dla tych, e, dla klasi, e, dla siódmoklasistów. Więc nie wiem, tam za dziesięć złotych takie rzeczy. Na przykład też były inne podręczniki i też inni sprzedają. Tam dla pani dają, tam kwotę piszą, dziesięć złotych dziewięć. Ktoś chętny z innej klasy, nie wiem, tam i po prostu jest zainteresowany, daje pieniądze dla pani. Po prostu wiecie, po co komuś by było trzymanie tych książek, nie wiem. Ale tak, mam zeszyty też z klasy czwartej. Tak, zbieram takie rzeczy, nie wiem po co. Pewnie w czerwcu wszystkie puszą, e, pójdą do kosza.
Kilka zostawię do liceum, może się przydadzą. Jakbym się dostał do takiego, jakiego chcę. Ale to zobaczymy. I tak. Będę robił teraz chyba notatkę z e, polskiego na sprawdzian w czwartek za tydzień. Bo mam... E, to będzie Fraszki Jan Kochanowski. Więc sobie zrobię teraz taką notatkę. Już mam jakąś tam notatkę zrobioną na iPadzie, ale jeszcze muszę ją dokończyć. I sobie też pooglądam coś. I co? Już mam godzinę trzynastą czterdzieści cztery, a zacząłem dzień, yy, nagrałem o siódmej pięćdziesiąt z kawałkiem, już widzicie. Trochę czasu, no, więc tak.
Hejka, jestem na spacerze. Nie robiłem jeszcze tych notatek z polskiego. Mm, ale później będę robił. Później też będę się uczyć do biologii.
Więc
Yy, tak, bo mam w czwartek kartkówkę, ale pani nie ma, więc nie wiem, czy będzie. Ale i tak warto się pouczyć. Yy, no, więc tak. Bo z biologii też chcę mieć czwórkę na koniec roku. Jak się uda, to może i piątkę, ale wątpię. No ale wiecie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Hejka, mam dwudziestą pierwszą dwadzieścia sześć. Jest takiego mojego kartonu. E, mm, znalazłem takie dwie dynie. Tak. Ta nie wiem skąd była, ale mamy jedną taką i drugą taką. No. I druga taka. Więc sobie gdzieś się też postawię. Zrobiłem sobie napój i chyba e, zapalę sobie świeczkę tą, więc tak. Hejka, mamy niedzielę, mamy dwunastą trzydzieści pięć. Ja się uczę polskiego, te fraszki Kochanowskiego. Tragedia. No, więc teraz będę się uczyć tych fraszek. Tutaj mam tu książkę opracowania lektury, lektur i wierszy.
Mam jedną notatkę na y, iPadzie. No, więc zrobię jakąś notatkę, takie najważniejsze informacje. I tak wygląda moja niedziela. Mamy już dziewiętnastą dwadzieścia osiem, ja sobie jem arbuza. Zrobiłem sobie herbatkę, tak, i świeczkę sobie tą zapalimy. Te świeczki mm, Twinkle Candle, no, one też są fajne, bo nie musicie ich mm, zapalać. Po prostu je otworzycie z tego pudełka i wam będzie pachnieć w całym pokoju, więc też fajne. I dzisiaj ta sama co wczoraj. No. Więc tak, też sobie zapalimy. Pali się, więc tak to wygląda, ja sobie zjem. Wcześniej się uczyłem polskiego, też miałem gości, to no. Yy, tak, ale już mamy dziewiętnastą dwadzieścia dziewięć. Prawdopodobnie jutro nie będę nagrywać. Hmm. Więc tak. Może jeszcze później do was się odezwę dzisiaj.